Trójwymiarowy zjawiskowy design i rozwiązania ze świata flagowców to cechy, którymi w skrócie można określić nowość od Oppo, jaką jest model Reno dwanaście Pro pięć G.
Sprzęt kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych i wygląda naprawdę świeżo.
Czy jest to smartfon, na który warto się zdecydować? Tego dowiesz się z czterominutowej recenzji. Flagowy zdecydowanie jest zestaw sprzedażowy. Kupujący w pudełku znajdzie telefon, kabelek, szpilkę i instrukcję. Brak ładowarki jest dużym minusem i powodem, dla którego nie mogłem sprawdzić deklarowanych czasów ładowania.
Sprzęt w mojej ocenie wygląda rewelacyjnie.
Efekt na tylnej obudowie przyciąga uwagę, a użytkownik zapomina, że Reno dwanaście został wykonany z tworzywa sztucznego. Ciekawie wygląda też wyspa aparatu, natomiast ten element mocno wystaje, przez co smartfon koszmarnie buja się na płaskich powierzchniach. Błyszcząca ramka o ostrych kątach też nie do końca do mnie przemawia, a sprzęt w testowanej wersji łatwo się brudzi. Na plus, że telefon nie jest ciężki i przez to całkiem dobrze trzyma się w dłoni.
Producent informuje, że Reno dwanaście Pro pięć G jest odporny na zachlapania. Niestety na stronie Oppo nie znalazłem informacji o certyfikacji.
Obudowa nieco odstaje od flagowców, ale topowe jest szkło ochronne. Corning Gorilla Glass Victus dwa powinno dobrze zabezpieczyć ekran smartfona. Ramki są wąskie, przez co urządzenie wygląda bardzo nowocześnie. sześć przecinek siedem calowy AMOLED pracuje w rozdzielczości Full H D plus i oferuje sto dwadzieścia herców odświeżania. Ten element konstrukcji wypada bardzo dobrze. Konsumpcja treści na Reno dwanaście należy do przyjemnych czynności. sześćset nitów jasności maksymalnej powinno być wystarczające, a na słońcu urządzenie podbija tę wartość do tysiąca dwustu nitów. W efekcie widoczność jest na przyzwoitym poziomie.
Jeśli podoba Ci się format recenzji w cztery minuty, zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem. W ten sposób nie ominiecie żaden szybki test ciekawych sprzętów.
Za moc obliczeniową odpowiada MediaTek Dimensity siedemdziesiąt trzy zero zero Energy. Szczerze, chętniej zobaczyłbym tu Snapdragona siedem Gen trzy, natomiast chip wraz z dwunastoma gigabajtami ramu zapewnia przyzwoite osiągi. Podczas dwóch tygodni testów telefon ani razu się nie zaciął.
Sprzęt bez większych problemów poradzi sobie z wymagającymi grami.
Dane można trzymać w pamięci o pojemności pięciuset dwunastu gigabajtów U F S trzy jeden. Mały minus, że nie jest to szybsza U F S cztery zero, natomiast telefon obsługuje karty microSD trzy zero.
System Android czternaście z nakładką Color O S czternaście jeden wygląda nieźle i zapewnia dobre możliwości personalizacji.
Niestety w interfejsie znalazłem kilka zbędnych apek, natomiast można to wybaczyć, bo system oferuje funkcję A I. Moją ulubioną jest edytor zdjęć, która przypomina mi narzędzia Galaxy A I z flagowych Samsungów. Smartfon w kilka sekund usunie obiekty czy ludzi ze zdjęcia, a efekty wyglądają całkiem naturalnie. Funkcja jest prosta w użyciu i poprawi nasze fotki wrzucane na Instagrama. Smartfon dokładnie wycina też obiekty i pozwala je zapisać na przykład jako naklejki. Oppo chwali się jeszcze innymi funkcjami A I, natomiast nie do końca radzą sobie z polskim językiem.
Wyspa aparatów wygląda dość skromnie, natomiast wyposażenie prezentuje się bardzo dobrze.
Aplikacja aparatu wygląda i działa przyjemnie. Ultra szeroki kąt to podstawowa ośmiomegapikselowa jednostka, która jakością odstaje nawet w dobrych warunkach. Aparat główny i teleobiektyw radzą sobie zdecydowanie lepiej z rejestrowaniem szczegółów. Możliwości Oppo Reno dwanaście Pro pięć G w dzień są bardzo dobre. Po zmroku widać problemy ultra szerokiego kąta, który często gubi ostrość. Niewiele lepiej jest z teleobiektywem. Natomiast aparat główny daje radę. Praktycznie wszystkie fotki były ostre, jasne i z niewielką ilością szumów. Aparat przedni w dzień robi fantastyczne zdjęcia. W nocy nieco się męczy. To samo można powiedzieć o filmach nagrywanych w rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę.
Akumulator oferuje standardowe pięć tysięcy miliamperogodzin, co powinno przełożyć się na cały dzień intensywnej pracy.
W cyklu mieszanym obserwowałem średnio sześć siedem godzin pracy ekranu. osiemdziesięciowatowa ładowarka SuperVOOC powinno naładować ogniwo w czterdzieści sześć minut. Niestety nie mogłem tego sprawdzić. Ładowanie standardowymi, choć mocnymi ładowarkami może rozczarować. W Reno dwanaście Pro pięć G nie miałem żadnych problemów z połączeniami, łącznością czy lokalizacją.
Podsumowując, Oppo Reno dwanaście Pro pięć G to bardzo interesująca propozycja.
Sprzęt oferuje świetny design, edytor A I, niezłe możliwości foto i świetny ekran. W cenie około dwóch i pół tysiąca złotych może jednak przeszkadzać konstrukcja z tworzywa i dość słaby ultra szeroki kąt. Z wad muszę też wymienić ubogi zestaw sprzedażowy. Mimo to, w mojej ocenie jest to niezły sprzęt, który polecę przede wszystkim fanom jego designu.
A co Wy myślicie o tym sprzęcie? Dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!